Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenetów, Sarmatów, Polachów, Polaków. Drodzy Państwo, witamy dzisiaj 30 maja 2023 roku z miejsca, w którym 3 lata temu zawiązaliśmy Konfederację Generalną Myszkowską, Senatorską 14 lutego 2020 roku. Chcemy coś powiedzieć na ten temat dzisiaj, drodzy Państwo. Zbliżają się wybory parlamentarne i pewnie wielu z Was oczekuje, że coś w tej sprawie Królestwo Polskie, Król, drodzy Państwo, powie, a <clears throat> dzieją się wokół nas rzeczy no, ciekawe, tak? Oczywiście rządzi w tej chwili Bolszewia, drodzy Państwo, która chce utrzymać władzę i broni się jak może przed Królestwem Polskim, broni się jak może, jak potrafi po swojemu, drodzy Państwo, żeby Polacy nie stworzyli narodowego parlamentu, drodzy Państwo, czyli Narodowej Izby Poselskiej, Narodowego Senatu, mając już Narodowego Króla, drodzy Państwo, dom panujący Leszczyńskich. Jesteście wszyscy, którzy nas oglądacie, atakowani codziennie z wielu mediów różnymi przekazami. No, najciekawsze z ostatnich dni jest to uchwalenie tej ustawy, drodzy Państwo, która ma ścigać kapturowo czarownice, czyli sympatyków prorosyjskich, czy sympatyków rosyjskich, tak? Oczywiście sam ten akt prawny jakby naruszył zasadę trójpodziału władzy, czyli władza wykonawcza, sądownicza, drodzy Państwo, uchwałodawcza, i przekazał kompetencje sędziowskie władzy uchwałodawczej, czyli Sejmowi, a właściwie Komisji Sejmowej. To w naszej tradycji też było, to nie ma co tutaj ukrywać, że były sądy sejmowe i tu jest też przekaz do władzy sądowniczej, że nie jest omnipotenta. Czyli w tym wszystkim, co robi Kaczyński i spółka, bo to tak trzeba nazwać, oni traktują w ogóle Sejm, czyli parlament, jak spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, gdzie mają niby większość udziałów, ale to, co oni robią, drodzy Państwo, wiemy, że Pan Bóg potrafi grać czarnymi, no w myśl zasady, kto pod kim dołki kopie, sam w nie wpadnie, pewnie obróci się przeciwko tej Bolszewi, tak? I dlatego do tego podchodzimy bardzo spokojnie, drodzy Państwo, aczkolwiek widać, że Kaczyński robi wszystko, żeby skonsolidować Bolszewię i ją spolaryzować. To znaczy, żeby, pamiętamy, nie przeszło to referendum w sprawie jednomandatowych okręgów do Izby Poselskiej. W związku z tym oni próbują poprzez tą ustawę, tak, ściganie czarownic, <clears throat> drodzy Państwo, kuriozalną, prawda, ustawę, z jednej strony wystawić Dudę do odstrzału, tak, bo tutaj Duda się sprzeniewierzył Amerykanom I z tego wynika i prawdopodobnie widać, że są na niego papiery. Przede wszystkim zarzut, że jest niekonstytucyjnym prezydentem i tego się panicznie boi ten człowiek. Ale z drugiej strony, drodzy Państwo, polaryzacja władzy, tak, na Kaczyński i przeciwnicy, tak, czyli opozycja poprzez tą ustawę ma się skonsolidować, tak, żeby były dwa obozy, drodzy Państwo, i Polacy, żeby mogli głosować jak na republikanie i demokraci w Ameryce, tak samo tutaj, drodzy Państwo, chodzi o to, żeby był zjednoczona prawica i zjednoczona lewica. No może tak, żebyśmy to, drodzy Państwo, powiedzieli. Także ten w jakimś sensie ten akt jest to pewien zamach stanu. I tutaj Kaczyński znowu, pamiętamy, 6 maja 2020 roku z Gowinem zrobił taki zamach stanu na wybory prezydenckie, a teraz, nie wiem kiedy oni to ogłosili, ale przyjmijmy, że to jest 28, 27 maja czy 26, drodzy Państwo, kolejny zamach stanu na ich własną demokrację, tak? Że jest demokracja po prostu partyjna w tej chwili, czy dyktatura partyjna. My oczywiście o tym wiemy i dlatego podchodzimy do tego spokojnie. I tutaj w tym kontekście Konfederacji Generalnej Myszkowskiej, Senatorskiej, drodzy Państwo, spokojnie namawiajmy samorządy powiatowe, te od powiatu w dół, żeby utworzyły swoje listy do wyborów parlamentarnych, żeby była ta trzecia opcja, tak? Opcja, tam gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Chodzi o to, drodzy Państwo, że w tym zamiarze, że jeden z dwóch ma wygrać, może być ktoś trzeci. Dla nas tą trzecią siłą są samorządy. Jeżeli chodzi o Izbę Poselską, to są samorządy od powiatu w dół. Najlepiej jakby to się zorganizowały samorządy powiatowe i wystawiły swoje listy. Natomiast jeżeli chodzi o Senat, to dużą rolę tutaj odgrywają, drodzy Państwo, samorządy wojewódzkie, czyli sejmiki wojewódzkie, które też powinny wystawić, namówić poszczególnych kandydatów wśród swoich radnych sejmikowych, żeby startowali w jednomandatowych okręgach senatorskich. No i oczywiście te wszystkie siły quasi-narodowe, czy nie deprecjonując ich, drodzy Państwo, ale te wszystkie siły narodowe, które funkcjonują, Piotrowski, Braun i inne gęgały, tam, drodzy Państwo, nie będziemy wszystkich wymieniać, oni powinni jak jeden zdecydować się na start do Senatu. Jest 100 okręgów, drodzy Państwo, i widzimy, jak panicznie boi się Bolszewia startu na przykład takiego Giertycha w okręgu poznańskim, bo już się pani uderz w stół, a nożyce się odezwą, już jakaś pani się odzywa z Platformy, że przecież to jest mój okręg, tak? <laughs> Drodzy Państwo, ja mam tu wygrać. Oczywiście tu musimy dołożyć jeszcze tą kwestię, drodzy Państwo, tej ordynacji bolszewickiej, która jest idealna do można powiedzieć, do Fałszowania, tak? Że tutaj Amerykanie zacierają ręce, bo to właściwie oni rozgrywają karty, ale Chińczycy też dali do zrozumienia, że też są dobrzy w cyberbezpieczeństwie, czyli w cyberoszustwach. I proszę Państwa, system, w którym agreguje się dane komputerowo, jest idealny do ataku. My proponujemy system bardzo prosty, jako alter państwo i wiemy, że ten system się wysypie, tak? Że ten komputer się wysypie i będą wielkie afery po tych wyborach lub w trakcie wyborów. Dlatego my proponujemy cały czas, że z powiatów ziemskich jeden kandydat, z miast na prawach powiatu dwóch kandydatów, drodzy Państwo, i mamy alternatywną Izbę Poselską. Jeżeli chodzi o Senat, to odpowiednia ilość sejmików wojewódzkich, część może być mianowana przez prezydenta, przez króla, ale generalnie nawet moglibyśmy się zgodzić, że odpowiednia reprezentacja sejmików, drodzy Państwo, wojewódzkich i mamy parlament rozumiany no, historycznie, tak? Dzisiaj mamy szczególną datę, 30 maja roku pańskiego 2023. Jest to rocznica, drodzy Państwo, Konstytucji Nihil Novi. Ona była ustanowiona 30 maja 1505 roku. Niektórzy mówią w Radomiu, niektórzy w Piotrkowie, to jest wtórne, natomiast, że to był 30 maja, to jest pewne. Drodzy Państwo, trzymajmy się Radomia, Nihil novi, czyli nic o nas bez nas. I w tej kontekście ten wymiar Konfederacji Generalnej Myszkowskiej Senatorskiej właśnie o tym mówi, tak? I my jako fundacja też Leszczyński, jako król polski elekt Lech XVII Wojciech I mówimy w ten sposób, że drodzy Państwo, Bolszewia jest jak twierdza do zdobycia. Ona sobie uzurpuje prawo, że rządzi Polakami. I do tej twierdzy trzeba podejść w miejscu, gdzie jest najsłabsza. Najsłabsza ta twierdza jest w miejscu Senatu, bo tam są jednomandatowe okręgi, gdzie możemy im co najmniej pokrzyżować szyki, tak? Czyli kandydat trzeci, który będzie czy drugi, jeżeli się umówią, tak, że w tym okręgu wystawia tylko Platforma, w tym tylko PiS i kandydat, który się pojawi mocny, pokrzyżuje te szyki, tak? A tam, gdzie będzie ich dwóch, no to ten trzeci. I tu, drodzy Państwo, naszym zdaniem jest ogromna szansa, żeby wejść do tego parlamentu, czyli wprowadzić im konia trojańskiego od strony Senatu. Tego tak długo, jak zobaczycie, zrobimy link do tego nagrania, drodzy Państwo, gdzie tam oczywiście jakość nie jest do głosu dobra, ale zauważcie, że jesteśmy na pewno zdeterminowani i jesteśmy nakierowani, żeby tą Bolszewię jako król, no bo król elekt ma za zadanie się koronować i jakby przejąć władzę. Jest to pewna walka polityczna, ale oczywiście gramy tutaj fair, powiem nawet więcej, gramy otwartymi kartami, nieznaczonymi, tylko otwartymi. Nawet niech oni zaczną liczyć, drodzy Państwo. Znaczy niech oni liczą, my tam nie mamy w komisjach przedstawicieli swoich, ale uważamy, że w Senacie, przy komisjach wyborczych, w których oni sobie ustawią swoich ludzi, jedni nie pozwolą, żeby po prostu wygrali drudzy, czyli krótko mówiąc jest szansa, że te wybory mogą być, przynajmniej do wyborów do Senatu, w miarę uczciwe, bo przedstawiciele Zjednoczonej Prawicy i Zjednoczonej Lewicy nie pozwolą, żeby wygrał ktoś nieuczciwie po drugiej stronie. Drodzy Państwo, w związku z tym mogą się zdecydować na trzecią opcję. I dlatego jeszcze raz apelujemy z tego miejsca w ramach Konfederacji Generalnej Myszkowskiej 2000, drodzy Państwo, 20, czyli 3 lata temu już założyliśmy tą konfederację, czyli jakby formę, byśmy powiedzieli, formę organizowania się, formę, drodzy Państwo, Konfederację Królewską, formę zorganizowaną, znaczy, która wyraźnie określa swój cel, czyli zdobycie określonych miejsc do Senatu, a przynajmniej powalczenie o miejsca w Senacie i zdobycie określonych miejsc w Izbie Poselskiej, którą Bolszewia nazywa Sejmem. Drodzy Państwo, samorządy, które wystartują, mogą o tyle zmienić tą scenę polityczną, że pewnie nie wygrają w 100%, ale stworzą na pewno trzecią siłę, która dzięki temu ruchowi Kaczyńskiego, ten Lex Rosja, czy jak ją tam nazwać, prawda, że swoją drogą takie pytanie, dlaczego tylko, drodzy Państwo, jak to starożytni Rzymianie mówili, że nie tworzy się prawa dla wyjątków. Dlaczego tylko komisja wobec osób, które ulegały wpływom rosyjskim, a nie wpływom izraelskim, amerykańskim, niemieckim i innym, drodzy Państwo. No nie robi się tak, panie Kaczyński, pan niby jest prawnik, nie tworzy się prawa dla wyjątków. To jest prawo rzymskie, tak? Czyli jeżeli już komisja, to obcych wpływów. Obcych wpływów. Pytanie, proszę pana, ja nie pracowałem na przykład dla Rosjan, ale pracowałem dla wywiadu amerykańskiego. No i co? To jest dobre? Albo dla wywiadu izraelskiego, albo dla wywiadu niemieckiego, tak? To ma być dobre? No przecież to jest bez sensu, tak? Drodzy Państwo. No ale to jest ich podwórko, ich poletko, drodzy Państwo, i ich prawo stanowione. Pan Bóg jak chce kogoś, drodzy Państwo, zgubić, to mu rozum odbiera i wydaje się, że Bolszewia powoli traci rozum, bo to prawo, drodzy Państwo, o tych komisjach ścigających, jakby tu powiedzieć, sympatyków czy zwolenników Rosji jest no, tragicznym prawem, ale Pan Bóg tu gra czarnymi i być może właśnie w ten sposób odebrał rozum Kaczyńskiemu, żeby niby wzmocnić Tuska, a przez to, drodzy Państwo, wygra ktoś trzeci. Tam, gdzie dwóch bije, tam, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. No miejmy nadzieję, że my okażemy się tymi mądrymi, roztropnymi, którzy jakby zrozumią, że Pan Bóg tu nam daje pewną możliwość, tak? Stwarza nam pewną szansę, drodzy Państwo, przy dobrej organizacji. Dlatego powtarzamy się, ale kolejny raz mówimy, że w zbliżających się wyborach parlamentarnych powinna zaistnieć siła samorządowa i te wszystkie grupy, które się teraz zbierają, drodzy Państwo, powinny namawiać, lobować, wręcz to jest wasz obowiązek jako takich wyborców samorządowych. Nie zapominajcie, żeście wybierali samorządy, byście naciskali samorządowców, żeby stworzyli własne ugrupowania do startu w wyborach do Izby Poselskiej. Wy natomiast macie swoich liderów, tak? Czy to jest Pobudka, Konfederacja i tak dalej, czy to są Bosaki inni, oni po prostu, drodzy Państwo, powinni jako ci liderzy nie próbować walczyć do Izby Poselskiej, bo tam nawet jak się dostaną, to nie mają prawa głosu, tak? Tylko powinni startować do Senatu.
Senat jest organem monarchicznym. On się wywodzi z Rady Królewskiej, drodzy Państwo, i nas cieszyłoby, że tam, oczywiście pluralistycznie, czyli z różnych opcji znajdą się ludzie i od strony Senatu będą powoli walczyć o pewne przywileje dla Senatu, będą poprzez prawo, a może zmianę konstytucji, będą starali się, drodzy Państwo, dać równowagę uprawnień, tak? Tak Senatowi, jak i Izbie Poselskiej, a przede wszystkim, żeby Senat mógł rzeczywiście w sposób, powiedzmy, rzetelny, w sposób efektywny korygować to, co robi Izba Poselska, bo w naszej tradycji królewskiej Izba Poselska była często traktowana jako izba osób nieroztropnych, delikatnie mówiąc, to możecie dodać inne słowo. Natomiast Senat był izbą ludzi roztropnych, starszych, tak, Rada Starszych. I problem polegał na tym, jeszcze był król, tak, to chodziło o to, żeby zrównoważyć te, jakby to powiedzieć, te chęci od dolnego prawa i od górnego prawa zrównoważyć i wypolerować tak, żeby było to dobre i dla ziemi, i dla państwa. Dlatego ta konstrukcja król, senat, izba poselska, która wywodziła się z Izby Rycerskiej, jest prawidłowa. I ją trzeba, drodzy Państwo, ratować, ale jakby wypychając z tych obu izb partie. Być może się to nie da zrobić od razu, ale poprzez zmniejszanie wpływów tych partii. One dzisiaj mają w Izbie Poselskiej prawdopodobnie 90 parę procent wpływu, tak, 95, 7%, bo tam bardzo mało jest osób bezpartyjnych. A drodzy Państwo, a w Senacie prawie też chyba 98-9% jest ludzi partyjnych. Ten procent musimy po prostu zmienić, tak? Nie musimy działać w sposób szalony, rewolucyjny, tak? Dać do zrozumienia, że 1/3 Izby Poselskiej, bo taki byłby mniej więcej nasz taki sugerowany, czy życzeniowa wola, taka, żeby tak było, czy 1/3, żeby objęły samorządy. I to samo w Senacie, żeby 1/3 objęli przedstawiciele narodowców, no, szeroko rozumianej, czyli przedstawicieli narodu polskiego, czy patriotów, może takie lepsze słowo, i też samorządów wojewódzkich, drodzy Państwo. I to jako króla nas usatysfakcjonuje, ponieważ już to prawo będzie dużo lepszej jakości, a jeżeli by te samorządy w Izbie Poselskiej, drodzy Państwo, weszły w koalicję, tak, drodzy Państwo, i to samo w Senacie, to wówczas już musiano by się liczyć z przedstawicielami Polaków, a ponieważ będą kolejne wybory do samorządu rok za rok, to byśmy sugerowali, żebyście Państwo większą wagę przykładali do tych wyborów i wybierali coraz lepszych samorządowców. My się powiadamy, że wybory do samorządu powinny być co najmniej raz w roku, tak? W sensie udzielania absolutorium i skwitowania. Zawsze 14 lutego. Stąd właśnie w tym dniu była zawiązana ta konfederacja generalna, drodzy Państwo, myszkowska. Ona nie była w przypadkowej dacie. My ją podtrzymujemy. 14 luty to zawsze powinny być wybory samorządowe. Na odpowiednim szczeblu, zależy gdzie to mieszka, bo jakby mieszkał na wsi, no to wybory w sołectwach, czy skwitowania. Jeżeli w gminach, czy w miastach, to sprawy na przykład sejmików osiedlowych i tak dalej, i tak dalej. To można rozważyć. I, drodzy Państwo, 18 sierpnia ewentualnie, jeżeli nie ma ktoś skwitowania absolutorium, wybór nowego przedstawiciela do samorządu. A z tych samorządów są wybierani przedstawiciele do sejmików wojewódzkich i do parlamentu, do Izby Poselskiej. To jest bardzo proste i nie do sfałszowania, bo to wszystko jawne, 75% większością. Także tu nie grozi nam atak, <laughs> cyberatak, tak jak grozi ten cyberatak w tej chwili wyborom, drodzy Państwo, które urządza Kaczyński spółka. Zauważcie Państwo, że oni nawet nie mówią w tej chwili o osłonie tych wyborów, ponieważ ona jest i tak nieskuteczna. Tu co najwyżej można by mówić o cyberosłonie, no ale kto miałby to robić, tak? Ta cyberosłona byłaby tym samym, czym jest ta komisja, drodzy Państwo, czyli swoi ludzie mieliby osłaniać te wybory, no to praktycznie by to sfałszowali, czy umożliwili fałszerstwa, drodzy Państwo. Więc jest to totalny impas i Bolszewia znalazła się w ślepym, znaczy technologia, a nawet sztuczna inteligencja, drodzy Państwo, wypiera fałsz, wypiera fałszowane wybory i wypiera, drodzy Państwo, ten system elektroniczny, tak, na rzecz bardzo sprawnego systemu wiecowego. Jesteśmy w stanie poprzez system wiecowy, czyli jawnego głosowania, poprzez sufragia, czyli imienne głosowania, imienne. Drodzy Państwo, po prostu zauważcie, że w Sejmie nie ma tajnych głosowań później i w Senacie. One wszystkie są jawne, ale są niby tajne, tak? Ale żeby zgłosić kandydata, są jawne z kolei. Więc to jest wszystko pomieszane i z tego miejsca, drodzy Państwo, apelujemy do Was, mądrej głowie dość posłowie. I może że dzisiaj mówimy troszeczkę tak, niektórzy powiedzą, że troszeczkę chaotycznie. Być może, drodzy Państwo, ale chcemy przekazać w kondensowanej formie przekaz do Was i nie jest tak prosto to zrobić, to uczynić, tak? I to w takiej szczególnej dacie 30 maja, czyli w rocznicę Nihil novi, nic o nas bez nas. Jeżeli mamy pretensje, że wiele rzeczy kształtuje się o nas, pamiętamy czasy pandemii, tak, i tak dalej, czyli kształtowało się o nas bez nas, tak, to musimy to zmienić, ale nie rewolucyjnie. Dom Leszczyńskich nigdy nie proponował zmian rewolucyjnych. My proponujemy, drodzy Państwo, byśmy powiedzieli, taki ruch, no, monarchistyczny co prawda, ale ruch demokracji królewskiej, tak byśmy go nazwali. Demokracji królewskiej. To znaczy, że demokracja królewska jest taka, że głosujemy jawnie i 75% większością, tak? Drodzy Państwo, i ten Sejm jakby, Sejm Walny mamy w zanadrzu i alter państwo, królestwo. Ale patrzmy, jak ta Bolszewia jeszcze się tutaj próbuje, drodzy Państwo, że tak powiem, organizować, bo oni mają taki system, to wynika z konstytucji Stolzmana z 1997 roku, że oni muszą się co 4 lata odtwarzać.
Do tej pory to było proste, a teraz już nie jest takie proste. Co 5 lat musi się prezydent odtwarzać, samorządy się muszą odtwarzać, to wynika z kadencyjności, krótko mówiąc. Drodzy Państwo, czyli z elekcyjności, tak? Pamiętamy, że system elekcyjny no, zgubił królestwo, więc ten system elekcyjny też, miejmy nadzieję, zgubi Bolszewie na rzecz, no właśnie, dziedzicznego króla i na rzecz stałego Sejmu. W naszym przypadku to samorządy pilnują powiatowe na przykład poszczególnych posłów, czy jednego, czy dwóch z miast na prawach powiatu i oni odpowiadają za to, że on jest na tym i tak dalej. Czyli jest ten Sejm cały czas permanentny. Nie ma już wyborów jakby, czy cały Sejm się może zmienić, co jest głupotą oczywiście, tylko poszczególny poseł może się zmienić, bo nagle stracił konkretny poseł, przedstawiciel powiatu, zaufanie w powiecie. To samo jest w Senacie, że określony senator może stracić zaufanie w sejmiku wojewódzkim, na przykład czy u króla, czy u prezydenta. Drodzy Państwo, jest to bardzo prosty system i bardzo prosimy Was, zainteresujcie się Konfederacją Generalną Myszkowską, taką odmiejscową, tak, ponieważ tu się urodziliśmy, tu mieszkamy, uważamy, że jeżeli uda nam się zmienić oblicze Senatu, to uda nam się zmienić oblicze Sejmu, bo króla już mamy, tak, który jest alternatywą dla prezydenta. Teraz musimy mieć Senat, drodzy Państwo, i powoli, powoli wypierać partię z Izby Poselskiej. I powoli na zasadzie ewolucyjnej, a nie rewolucyjnej możemy zmieniać Polskę. Tego sobie życzmy, drodzy Państwo. Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Chrystus Król i Maryja Królowa Zawsze Dziewica. Z Bogiem.